Witam serdecznie na Radzie Pedagogicznej. Jako pierwszy głos zabierze nasz wspaniały, kochany, od czasów Wałęsy, niezastąpiony pan dyrektor. Brawa, brawa.
Także witam serdecznie na Radzie Pedagogicznej. Brawa, brawa. Wielu nauczycieli mówi, że prowadzę tą szkołę twardą ręką. Oczywiście jest to nieprawda. Baczność! Może sprawa pierwsza. Koleżanka od geografii postawiła bardzo śmiałą tezę, że w naszej szkole panuje zjawisko fali. Otóż sprawdziłem to. I stwierdzam, że w naszej szkole fali nie ma. Zresztą ta koleżanka już u nas nie pracuje. Dziękuję grono za poparcie.
Brawa, brawa. Tak, tak.
Sprawa druga. Docierają do mnie skargi od nauczycieli, że w naszej szkole jest cenzura i nie ma wolności słowa. Otóż sprawdziłem to. I stwierdzam, że w naszej szkole nie ma czegoś takiego jak cenzura i wolność słowa. Dziękuję grono za poparcie. To może teraz sprawa najważniejsza. Dostałem list od starosty w sprawie strajków, więc może przeczytam go w całości. Drodzy nauczyciele, z poważaniem Piotr Rećko. Sprawy najważniejsze mamy za sobą, to może teraz koleżanka zacznie.
Panie dyrektorze, rodzice skarżą się na naszego kolegę, pana katechetę, który uczy wychowania do życia w rodzinie.
Tak jest! Czego?
Wiedzy o seksie.
Wosu.
W każdym bądź razie wszyscy są oburzeni treściami, jakie pan Sylwester ma treści na swoich lekcjach.
Tak, do mnie również dotarły te skargi, także panie Sylwestrze, proszę wyjść.
Nie mogę teraz.
Zapomniałem, może pan wyjść z kąta, odwieszam panu karę.
Baczność! Spocznij! I proszę, koleżanka zacznie.
Panie kolego, że to zażartuję. Uczy pan w naszej szkole wychowania do życia w rodzinie. A czy pan wie, że mamy największy współczynnik uczennic w ciąży?
Tak, wiem, ale za to wśród chłopców najmniejszy.
To jak pan wytłumaczy fakt, że Wiola z czwartej TFI jest w ciąży?
Nie stosowała moich metod.
A co pan im radzi?
Żeby nacierały się czosnkiem. Jeden ząbek czosnku wkładamy do pępka, kładziemy się na brzuchu i leżymy.
Ile?
9 miesięcy.
To bardzo odważna metoda, a zna pan może jakieś inne?
Tak, moja mama stosowała metodę kalendarzyka.
To widać.
To widać. Niech się pani uspokoi, bo pojadę po premii.
<clears throat> Po czym?
Po tym, czego nie ma tutaj w szkole.
Panie Katacheto, jak pan wytłumaczy fakt, że moja koleżanka używała metody kalendarzyka, a i tak jest w ciąży?
Może miała kalendarz nie na ten rok? Albo luty był przestępczy, albo po prostu czosnek wypadł z pępka.
No proszę pana, mówi pan naszym uczennicom, że jeśli stosują tabletki antykoncepcyjne, to wąsy im rosną. A powszechnie wiadomo, że po tabletkach antykoncepcyjnych wąsy nie rosną.
Rosną, rosną, ale dobra. Zmieńmy temat. Panie Sylwestrze, ma pan problemy wychowawcze z młodzieżą. Ale czy pan wie, że XIX-wieczne pruskie metody tortur są zakazane?
<laughs> Tak, wiem, dlatego ja stosuję rzymskie.
Proszę pana, jeśli jeszcze raz się dowiem, że przybił pan Monikę do tablicy, to inaczej porozmawiamy.
<laughs> Ale ja nikogo nie przybiłem.
Ta, a dlaczego się pan spóźnił na lekcji we wtorek?
A byłem w sklepie.
Po co?
Po gwoździe.
Panie Katacheto, dobrze wiemy, że Monice trzeba pomagać. Ona cierpi na nadpobudliwość ruchową.
<laughs> Jak się przybije, to nie cierpi.
No dobrze, a wie pan, co to jest masturbacja?
Znane mi jest to zjawisko.
O, kolega po kursach, proszę.
Uwaga, masturbacja występuje w samolocie. Jak samolot leci i wpada w taką dziurę, to nim tak trzepie.
O, widzę, że pan jest oblatany w tym temacie.
A raz przeleci...
Na szczęście z tego dzieci nie ma. Ale panie Sylwestrze, może osobiste takie pytanie. Czy był pan kiedyś w związku?
<laughs>
<laughs> A pani wie, co to jest związek?
Tak, wiem.
Chyba radziecki. Tak, byłem kiedyś w związku, ale to były czasy studiów, od tamtej pory Mirka nie widziałem.
Co pani tak kołuje?
<laughs> Może mam masturbację? Bo na menopauzę to już za późno.
Panie Katecheto, skończmy tą farsę. Niech się pan nie ośmiesza, bo i tak się wszyscy z pana śmieją.
Panie dyrektorze, ale to z pana się śmieją.
Ze mnie? Ciekawe z czego.
Mówią, że pan jest ten, no, transwestyta.
Co? Ja? Ja przecież urodziłem trójkę dzieci in vitro. In vitro.
Ksiądz Tomasz też jeździ Suzuki in vitro.
No, ale ksiądz Tomasz nie ma dzieci.
Mama.
Panie katecheto, dobra, to podsumujmy teraz. Stwierdzam, że nie może pan uczyć w naszej szkole wiedzy o seksie.
Ale jak to nie mogę?
No normalnie, niech sobie pan weźmie urlop wychowawczy. <laughs>
Ale ja, kurwa, wychowawczy, przecież ja nie jestem w ciąży.
No pana w teorii, to kto wie?
Ja mam ząbek czosnku w pępku, nie mogę być w ciąży.
To pan sobie ten ząbek wyjmie i wsadzi z drugiej strony.
Ale z drugiej strony nie ma pępka.
Ta, będzie pan jechał palcem po kręgosłupie i pan trafi.
A nie, nie, teraz to ja ci wygadam. Wszystko ci powiem. Ty Hitlerze z wąsami, ty kostucho w jakimś garniturze, ty wielorybie na plaży w Kundzinie.
Ty, zostaw go!
A ty się, Iwonka, nie odzywaj. Ja nie powiem, że ty dla dyrektora, a że na ciebie czopek wołają.